Cześć, witam Was na kanale Króla Rowerów. Dzisiaj nadejszła wielkopomna chwila, żeby zrobić recenzję gravela. Nawet yy, taki popularny dosyć w gravelach marki, czyli marki Canyon. Przyjechał ten rower do nas swojego czasu. Najpierw całą zimę stał, bo była zima, więc było zimno. Potem sobie stał, bo nikt jakoś nim nie chciał jeździć, a potem rozkręciłem wszystkie swoje rowery i zrobiło się tak, że nie miałem żadnego sprawnego roweru, a trafiały się jakieś tam akcje, żeby pojechać jakąś ustawkę, pojechać na gassy i tak dalej. I wtedy wszedł on cały na różowo, przykręciłem mu pedały, no M T B akurat, bo jak do gravela to pomyślałem, że M T B będą lepsze, jakby gdzieś tam w terenie się zdarzyło zatrzymać. Teraz wjechały buty do kompletu akurat z testowych D M T, też M T B oczywiście. I gravel trochę ze mną pojeździł, pewnie tysiąc do tysiąc pięćset kilometrów już ma przejechane, to by trzeba tam zobaczyć na Stravie. Generalnie tutaj z Piaseczna bardzo wygodnie przelatuje się przez Kabaty. To jest tam ze trzy cztery kilometry przez las i już jest wylot na gaz. Ten Grizl kosztuje osiem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć chyba, jak patrzyłem ostatnio. Jest zbudowany na aluminiowej ramie, karbonowym widelcu, aluminiowych kołach i G R X-ie. I to tak w dużym skrócie. osiem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć za taki, no nawet ciężko powiedzieć, że podstawowy, za taki mocno u-, ulokowany w średniej półce gravel. No kolor to jakby pozostawię go w ogóle bez komentarza. Dla mnie jest dramatyczny, ale wszyscy się jarają. <coughs> Mówią, że prawdziwy mężczyzna różu się nie boi. Nie wiem, co ze mną jest nie tak, ale ten kolor mi nie robi. Z tym, że na kolorze się nie jeździ. Powiem wam, że w ogóle mi to nie przeszkadza, że on jest różowy, bo wsiadam, jeżdżę i już. Ma z przodu dwa blaty, czyli takie rozwiązanie, którego jestem fanem, chociaż przyznam wam, że praktycznie nie używam małego blatu. Dzisiaj wjeżdżając w Powsinie do Wodoli Goceńskiej, tak w zasadzie dla sportu zrzuciłem na małą, a tak no to ona jest w ogóle nieużywana. Wszystko jeżdżę z dużego blatu. Kaseta jest tutaj pewnie jedenastobiegowa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, tak jest. I do trzydziestu czterech. Szczerze to jak jeszcze nim trochę pojeżdżę, to wrzucę tutaj ciaśniejszą kasetę, bo gdzieś tutaj na dole jest takie przełożenie pomiędzy, nie wiem, piętnastką a siedemnastką czy coś takiego, że już, yy, albo może jakąś tam piętnastka Tak, siedemnastka, dziewiętnastka, dwadzieścia jeden. No tu mi <clears throat> brakuje przełożeń na szosie, po prostu jest za duży skok i nieprzyjemna jest ta zmiana kadencji. Ja lubię mieć to płynnie. I to w zasadzie, jeżeli chodzi o napęd, to jedyny maluteńki minus to jest yy, ta kaseta. No, na tyle trzepacko jest jeżdżone, że nawet yy, jeszcze plastik pod kasetą został. Dobrze, że chociaż kapturki na wentylach są zdjęte. Yy, teraz tak, no jak widzicie, zdarza się przejechać nim też przez las, jak jest po mokrym i wtedy jest cały wyświniony. Mm. To o napędzie chyba tyle, tak? Hydrauliczne hamulce tarczowe G R X-a, wszystko super. Miałem takie momenty, że czasem przy zmianie biegów, jak tam coś bardzo mocno na ustawce jechałem, to mi się leciutko te hamulce przyhamowywały. Ja mam krótkie palce, nie są te klamki przybliżone, chociaż można to zrobić regulacją, więc pewnie będę musiał to sobie kiedyś podregulować, ale jak to ja nic w nim nie zmieniłem. Jeżdżę w zasadzie w specyfikacji fabrycznej, ale dzisiaj już postanowiłem wymienić mu siodełko, bo to co jest przy mojej konstrukcji nóg, gdzie one są tutaj dość wąsko w udach, powodują, że mi się w spodenkach wyciera szew i będę musiał dosłać to Danielowi do naprawy, a siodełko po prostu wymienić na węższe tutaj, bo ten nosek obciera, obciera i niszczy mi spodenki. Ale jak ktoś ma inną konstrukcję e, uda, to samo siodło jest spoko. Pierwsze jazdy trzeba się przyzwyczaić, bo po pierwsze ma zerowy poślizg, więc nie można się na nim prawie w ogóle przesunąć, bo tak guma mocno trzyma. A po drugie jest dość twarde i konkretnie podpiera tutaj na kościach kluczowych, więc jak yy, nie jesteście przyzwyczajeni do siedzenia na takim siodle, no to pierwsze jazdy dają w dupę, brzydko mówiąc. Sztyca jest na karbonowej rurce, także to fajnie, bo w ogóle dość dobrze wytłumiony jest ten rower. Mimo że rama jest aluminiowa, to jeździ się naprawdę spoko, nie czuć yy, jakichś wybojów, jak się leci po korzeniach w kabatach, spokojnie sobie radzi, fajnie to przejeżdża. Yy, karbonowe są też podkładeczki pod mostkiem, mostek oczywiście aluminiowy, kiera aluminiowa, kiera myślę jest dla mnie za szeroka. To co bardzo fajne tutaj w tym kanionie, to prawie każda część ma pełną specyfikację wypisaną i tutaj widać, że szerokość jest czterysta dwadzieścia, reach jest siedemdziesiąt, drop sto dwadzieścia dwa, kategoria druga, bla bla bla. Podziałka do ustawiania sobie kąta, wszystko można sobie fajnie wyregulować. <clears throat> Widać, że marka ma doświadczenie w komunikacji z użytkownikiem. To samo na mostku. Długość osiemdziesiąt, kąt plus minus sześć, sterówka jeden jedna czwarta, kategoria druga.
Co tu jeszcze z tych, jak jesteśmy w ogóle przy opisach, to tu w wielu miejscach pojawia się rekomendacja, z jaką siłą to dokręcić, jaka śruba ma tu iść, jakiej długości. No to jest fajne, szczególnie na przykład przy rowerach elektrycznych z baterią w środku rury ważne jest, żeby nie wkręcić za długiej śruby od bidonu, bo przejdzie przez kable albo wręcz przejdzie przez baterię, zrobi się zwarcie i to wszystko może potem ładnie zapalić. To co fajne, to na przykład maksymalne obciążenie bagażnika w widelcu jest podane, ile to można maksymalnie naładować. Także jak ktoś troszeczkę się przyjrzy, o co tu chodzi, to może sobie wszystko sam wyczytać. Z takich ciekawostek śruby do koszyków na bidon są takie duże, jak widzicie, z wysokim łbem. Ja tutaj zamontowałem <clears throat> koszyk z miejscem na kluczyk. Wyjąłem ten kluczyk teraz, jak będę ważył rower, to żeby jakby dodać tylko z osiemdziesiąt gramów na koszyki i, i już tego kluczyka nie odejmować. I efekt był taki, że jak wkręciłem tutaj taką dużą śrubę, która była tam na dole, bo tu na górze była taka mała, to kluczyk <laughs> przestał wychodzić, więc wykręciłem z góry śrubę małą, dałem na dół, a tą dużą z dołu dałem tutaj na górę. Tarcze sto sześćdziesiąt milimetrów w zupełności wystarczające do hamowania. Koła aluminiowe na obręczach e, takich dość szerokich i w miarę na niskim stożku i na piastach D T Swissa. Cichuteńko, ale to zobaczymy na próbie kręcenia. Sprzęgła w sumie nie używam w przerzutce, bo nie jeżdżę po jakichś dużych dziurach, może kiedyś to włączę. Mm. Czy jeszcze coś Wam chciałem powiedzieć? Aha, opony Schwalbe, no na tyle już dużo przejechałem, a w ogóle to w poniedziałek złapałem pierwszą gumę, dzisiaj jest piątek, bo oczywiście na jakiejś ścieżce rowerowej e, jakieś szkiełko się wbiło i o drugiej w nocy wymieniałem w końcu tą dętkę, żeby dzisiaj o szóstej pojechać na rower. E, a z tego też powstało piękne wideo. O, opony, co ciekawe, mają rotację na froncie w inną stronę niż na tyle. Mm, są to G jeden od Schwalbe w rozmiarze jeden siedem, czyli no dość szerokie, bo to czterdzieści pięć C, maksymalnie do pięciu barów pompowane. Ja tu wczoraj włożyłem klejoną dętkę, żeby było ekologicznie. No i co? No i chyba w sumie tyle, jeżeli chodzi o to, co ten rower posiada. Przejdźmy może do minusów, bo <clears throat> żeby była pełna jasność, rower jest zasadniczo fantastyczny i zanim na niego wsiadłem, sceptycznie podchodziłem do modnej kategorii gravel. Uważałem, że jest to kolejny sposób wyciągnięcia kasy od użytkowników, tak jak wcześniej fatbike'i, rower elektryczny, takie, siakie, owakie. Tak samo gravel wydawał mi się rozwiązaniem Wydumanym. Ale powiem Wam szczerze, że jeżeli nie jeździ się szosy na turbo wysokich prędkościach, takich klasycznych ustawek na pełnym gazie, tylko jeździcie a to z jakimiś dziewczynami, które są troszkę słabsze, a to z jakimiś kumplami, którzy są troszkę słabsi, a to coś, to gravel jest super. Zamiast jechać dookoła dziesięć kilometrów, przelatuję cztery przez las, wypadam na szosę, na gravelu trochę więcej muszę włożyć energii, więc trochę się bardziej zmęczę, niż bym się męczył, a w zasadzie nie męczył na szosie jadąc ze słabszą ekipą i wszystko gra. Jeździ się bardzo fajnie i, i to wszystko działa. Dobra, do brzegu, do minusów. Pierwszy minus o, wyszedł przy hamulcu tarczowym. Chciałoby się powiedzieć, że to nie do końca jest wina Canyona, ale jednak trochę jest to wina Canyona. Chodzi o to, że płaszczyzny mocowania hamulca yy, na widelcu są źle splanowane. Coś tu jest krzywo i jak się tutaj tym rowerem rusza, to tak fajnie słychać, jak ta tarcza popiskuje i obciera. Walczyłem z tym do stanu, o teraz będzie słychać. Walczyłem z tym do stanu umożliwiającego jazdę w ogóle tym rowerem, tak żeby to nie cykało bardzo, nie obcierało, chyba z czterdzieści pięć minut. Trzeba to było tam minimalnie zeszlifować pilnikiem, bo oczywiście skręcałem rower też w garażu po nocy, żeby na rano był gotowy. No tu potrzebna byłaby maszynka, która splanuje osiowo do osi koła tą powierzchnię, albo można to robić ręcznie z wyczuciem, ale nie jest to prosta operacja, więc ja tego pewnie nigdy nie zrobię, bo mi się nie będzie chciało, ani nie znajdę na to czasu. Tak czy siak, no spory minus, bo jeżeli taki rower dostaniecie do domu, to sami nie macie szansy zamontować prawidłowo tego hamulca. Jest kłopot, trzeba będzie podjechać do serwisu. Kolejny, też spory minus, to jest wkład suportu. Pressfit, demonizowany ostatnimi czasy, moim zdaniem jest bardzo dobrym rozwiązaniem i zasadniczo we wszystkich rowerach, które ja serwisuję, obsługuję, te pressfity działają. Może dosłownie na, nie wiem, tysiąc rowerów w jednym albo w dwóch coś się rozkalibrowało i ten suport zaczął mieć luzy i tak dalej, ale wtedy można włożyć aluminiowy skręcany z obu stron ze sobą, tak żeby to sztywno siedziało i zawsze jakoś to rozwiązać. E, przy ramach gwintowanych też zdarza się, że coś tam pójdzie nie tak, czy się krzywo coś wkręci, czy jest krzywo nagwintowane, no różne rzeczy się dzieją. E, tu problem z tym supportem pressfitu jest inny, że rama jest na pressfit, a support to jest, co ciekawe, chyba Token Ninja, jeżeli dobrze pamiętam, plastikowy.
I tu jest muka, bo on jest fabrycznie za słabo wkręcony, mi się rozkręcił po jakichś pięciuset kilometrach czy tysiaku. To zaczęło trzeszczeć, musiałem to rozebrać. Jak to zacząłem skręcać, tam nie ma podanego momentu siły, jak to ma być skręcone. W związku z czym od razu zaczął się ten suport rozlatywać przy naprawdę dość delikatnym wkręceniu. I sytuacja jest taka, że moim zdaniem jest dalej za lekko wkręcony, się będzie rozkręcał, a już zaczyna ten plastikowy suport się kruszyć. Także jak kupicie ten rower, to w zasadzie od razu możecie planować wymianę łożysk albo zgłosić przy pierwszym trzeszczeniu do Canyona i nie wiem, czy oni wam przyślą wtedy lepsze, albo po prostu zapłacić i to sobie wymienić. To jest drugi minus. Wbrew pozorom tych minusów wcale nie będzie tak dużo i nie są one jakieś poważne, bo rower ogólnie dałbym mu ocenę naprawdę osiem albo dziewięć na dziesięć. Jest super, dobrze wykonany, wszystko do siebie pasuje, jest spójny, fantastycznie jeździ. Mimo że to jest duża M K, jest na mnie troszeczkę za duży, to na sto siedemdziesiąt trzy już śmiało na niego wsiadam i bardzo komfortowo mi się jeździ. A myślę, że nawet do metra jakiegoś tam siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt on by się jeszcze spokojnie ustawił. No ale dobra, lecimy dalej przez minusy. Tutaj tego nie zobaczycie za dobrze, bo on jest cały wyświniony, ale generalnie lakier nie jest super trwały. Nie będę teraz w niego walił młotkiem, żeby wam to udowodnić, że po lekkim puknięciu z niego schodzi. Ale o, tu na przykład na widelcu tylnym nie mocno wcale dostał, a już jakieś się ryski porobiły. Tutaj to jest pewnie błoto. Zresztą tu jest karbon, akurat to pewnie inne przyleganie farby będzie. No ale ogólnie tam w dwóch, trzech miejscach, gdzie czegoś mocniej dotknął, coś go lekko puknęło, ten lakier zaczyna odpryskiwać. Także jeżeli jesteście bardzo emocjonalnie mocno związani z powłoką lakierniczą w swoim rowerze, no to w ogóle na gravelu będzie kłopot, bo gravele a to dostają kamieniami, a to coś. A tutaj ten lakier nie jest super trwały, czyli tak naprawdę minusiki znalazłbym trzy. Wykonanie widelca, które wymaga splanowania, włożenie słabego suportu i taki sobie, jeżeli chodzi o trwałość, lakier. Patrząc na to, jaki jest obrzydliwie różowy, to chyba nie ma dużego stresu z tym, że nie jest najtwardszy. No i co? I to w zasadzie tyle z minusów. Nie są duże, absolutnie nie przeszkadzają w eksploatacji. Ja z roweru jestem mega zadowolony i to nie tylko dlatego, że darowany to i ocet słodki, tylko dlatego, że po prostu fantastycznie się jeździ. Nic ze specyfikacji fabrycznej na razie nie zmieniałem. Fajna, przyczepna owijka. To wszystko tutaj dobrze działa. Zmienię tylko siodełko, no bo po prostu niszczy mi spodenki. Zostało nam zważenie tej maszyny. Przyznam się szczerze, że nie wiem, ile ona będzie ważyła, ale zaraz się tego dowiemy. Napompowałem wczoraj mocno tylne koło, także pewnie będzie trochę cięższy, będzie więcej powietrza. Nie no, ja se robię.
Dwa koszyki, myślę, że można około stu gramów za nie będzie odjąć. Jedziemy z rowerem do góry. jedenaście, sto dwadzieścia, czyli jedenaście kilogramów waży ta maszyna. Nie wiem, czy Canyon na swojej stronie podaje wagi, możecie sprawdzić. Aha, sorry, to z pedałami jest, czyli jeszcze za pedały pewnie z trzysta. No to mm, jeszcze można wywalić ten plastik, coś tam, dętki są dość grube, można powiedzmy spróbować zrobić z niego dziesięć i pół, to jest też M K, czyli takie wagowe, katalogowe, sotena pusto, można spróbować policzyć dziesięć i pół. Jeżeli chodzi o cykanie tylnej piasty, to ona nie cyka. Generalnie jak jedziecie, to nie słychać nic, bo wiatr powoduje, że nawet nie słyszycie tego delikatnego cykania. No i to chyba tyle o tej maszynie. Jeżeli zastanawiacie się nad tym, czy gravele są fajne, no to już z doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że fajne są i jak najbardziej jest to niezły pomysł. W ogóle gravel jako, jeżeli macie jeden, jedyny rower, to myślę, że gravel jako taki rower w warunkach warszawskich, miejskich, mazowieckich to jest mega rozwiązanie dla osoby aktywnej, sportowej i tak dalej. Polecam. I jeżeli chodzi o sam ten model, jeżeli szukacie gravela do dychy, to mimo że biznesu na tym nie mam, no bo Canyonów żaden sklep nie sprzedaje, tylko Canyon sprzedaje to bezpośrednio i to oni będą potencjalnie zarobieni, jak coś od nich kupicie, to też polecam. Taki model jest spoko i generalnie w oparciu o tą specyfikację, jeżeli do dychy znajdziecie sobie rower na G R X-ie, na dwóch blatach, na hamulcach hydraulicznych tarczowych, aluminiowej przyzwoitej ramie z karbonowym widelcem, to już w zupełności wystarczy. Gdybym miał tutaj coś wymieniać w najbliższym czasie, to wrzuciłbym pewnie w pierwszym etapie karbonową kierownicę, bo niedużo to podnosi cenę, o ile tysiak za kierę, powiedzmy Envy z gwarancją na połamanie to nie jest za dużo, to właśnie wrzuciłbym tu kierę, bo to wyraźnie czuć, jak wymieniłem w szosie z aluminium na karbon dobry, no to wyraźnie czuć większy komfort na rękach. A druga rzecz, no to wrzuciłbym tutaj karbonowe koła. Mam nawet gdzieś w garażu Dandy Horse'y karbonowe, więc może się tak zdarzyć, że tutaj wrzucę, chociaż są to jakiś wyższy model za prawie chyba siedem tysięcy, więc podwoiłbym prawie wartość roweru, a kiera nie jest tak droga. No i oczywiście zalecam fitting, bo jednak jazda takim ciut cięższym niż szosowy rowerem przez kilka godzin, czy jeżeli jakieś ultra gravelowe będziecie planowali, to bez fittingu szkoda się po prostu męczyć, więc warto taki fitting wykonać. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam sylwetkę tego roweru i gravelów w ogóle, czy graveli w ogóle. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Do zobaczenia w kolejnym filmie lub na rowerze. Hej!